Kiedy wrócą ptaki do mazurskich gwiazd, ruszaj tam, gdzie już żeglarze płyną szlakiem gwiazd. Wróćmy na jeziora, na wędrowne.
Dobrze?
Maciej zapłacił tak 170,
380,
380 wody nizinne, 48.
48, Tak.
Dobrowolny datek?
Tak.
O!
I 30.
Dobrowolny datek. Plus 30 praca gospodarcza. Razem 600, ile by to było?
630 mnie to wyszło.
630, dobra, bez tuczna. Okej.
Jeszcze parę.
Możecie ciacho, kawę sobie za
Tak.
No.
tego.
Zrobić sobie.
Kawę, no. Ania!
Tak, kawę sobie zrobimy, nie? Wypijemy kawę.
No.
Kawkę chodź zrobić.
To na razie niech to tu leży.
Pisowe.
Tak.
Na wody nizinne.
Czy na wartę, na wody nizinne?
Czy tylko...
No pod ciężarem, bo za mocno robisz, za mocno.
Dobra, dobra. Dobrowolny datek u nas.
Weszło?
Czekaj, a może tak?
Może tak.
I teraz spróbuj. Nie, bo to...
Tu, wsadź pod spodem nóż, zupełnie.
Jeszcze gorzej.
Na razie rzuty wpisowe, czyn gospodarczy i teraz dobro.
Musi wejść.
Czekaj, czekaj, czekaj. To zróbmy, daj mi tego noża. No, teraz.
O kurde.
Nie, nie, nie od razu, jeszcze raz.
Nie, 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 do góry, do góry, do góry weź, wiesz.
Tam już jest. Tam już jest.
Właśnie w tej chwili przyjęliśmy nowego członka naszego koła, kolega Krzysztof, wraz z żoną w przyszłości też przyjdzie do naszego koła prawdopodobnie. No i syn od zeszłego roku, ponieważ już nie można w tym roku go przyjąć, gdyż już opłacił w kole w Obornikach, tak?
Tak, koło 32.
To jest kolega Krzysztof, wszystko opłacił. Tutaj wręczam mu dokumenty, proszę, z kalendarzykiem, z zawodami naszego koła, których jest 10, łącznie z dzieckiem do 15 lat. Dzień Dziecka jest też, to jest też organizujemy takie zawody. Tutaj jest strona internetowa, gdzie można obejrzeć sobie wszystkie zawody nagrane przez kolegę naszego. Wszystkie filmy można sobie obejrzeć. Ze zawodów, z czynów społecznych, ze zebrania. Proszę bardzo. To tutaj wkładam wszystko. Telefon do mnie dzwoni, ale nie będę odbierał, bo nie mam w tej chwili czasu.
Bo teraz to w ogóle nie widać
Proszę bardzo.
Dziękuję ślicznie.
nic.
Ile to było? 530, nie?
Kręć. Już gotowe?
To ja o tym mówię.
To one nie rosną, one takie to jest chwast taki, że
One do 70 deko chyba. Na górze i na tych Jankowo, na PZW, zwłaszcza na tym po lewej stronie.
przeważnie.
Daj sobie to wygrałem.
Ja sobie nie daję.
No to bo oni ludzie 20 lat.
Muzyka czy pi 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 pi, tak.
Na razie dziękuję.
Częstujcie się, jedzcie, jak komuś zabraknie, tam jest kuchnia, dołoży kucharz.
Tomek, przesuń się.
Z jednego garka zrobi trzy, także nie? No.
Tak, nie, no oczywiście.
Jego tylko tam do kuchni wpuścić, to jest tyle jedzenia, że...
Szczególnie jak jest piła, rozumiesz, to wszystko zrobić. Z jednego garnka.
Tadek?
No.
A do popicia też coś masz?
Tak.
Piwo.
Aha, piwo z beczki jest, no, dobra.
Hej, co tu się stało?
Kto chce, to może przyjść po herbatę.
Ziemię i koniec. Dobra.
No.
No tu chyba młotkiem trzeba będzie.
Nie, nie, to jest jeszcze miękkie.
A nie. Aha, bo to ciepłe jest jeszcze rozgrzane to.
To jest jeszcze miękkie.
Ale najpierw trzeba opłacić składki, nie?
Torbę do nich. Jak się torba rozpieprzy, to...
To razem wyjdzie, jak będziesz zrzeszony, wyjdzie gdzieś jakieś 480 zł.
A ten jest kapkę większy.
Tym jeziorem. Ale będziesz już członkiem koła i będziesz mógł brać udział w zawodach.
Jakie ładne, nie?
No dwójeczki.
No. Takie no jeszcze tak dostał w łeb, ale słabo, głodny jest jeszcze, nie?
Ona chce jeść jeszcze. I dziób otwiera, bo chce jeść.
Będzie kolacja, nie? Będzie kolacja.
A Heniek? Też miałeś?
No to jest po jednym.
Aha.
Starczy.
A po co nam więcej?
Ile ma?
A razem ile mieliście? 6?
6.
6? A nawet 7 chyba, tylko tamten był mały.
O kur...
No.
Ale wszystkie miarowe, żeby nie było, nie?
No.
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 Ale widzisz co ma Ania tutaj, kurde, pilnuje od 3 godzin nic. Ale powiem wam coś. Wczoraj był facet. U mnie był jeszcze w domu, jak byłem, kupił zezwolenie o 10. Przyjechał tu, przez pół godziny 3 złapał.
No czemu nie? Trafi dobre miejsce i...
Potem jak przyszedł, miał już 6. <laughs> Darek, a do końca dnia 12 sztuk złapał.
No my ostatnio mieliśmy 12.
No.
We dwójkę. Z jednego ale z jednego stanowiska.
No on nie sam, 12. Tak, z jednego, no.
No ale my z jednego też łowimy.
No.
Trochę słychać.
Do mazurskich gwiazd. Ruszaj tam, gdzie już żeglarze płyną szlakiem gwiazd. Wróćmy na jeziora, na wędrowny rejs. Znajdziesz tam cel swojej drogi wśród szumiących drzew. Białe żagle, szmaragdowa toń, a przy tobie przyjacielska dłoń.